Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich miłośników perfumowych nowości. Mam dzisiaj dla Was produkt, który jest w perfumeriach od dwudziestego drugiego maja, czyli prawdziwa świeżynka. A ja od bodajże dwóch tygodni próbuję rozgryźć jego fenomen, bo na pozór są to proste perfumy. Jest to flanker, perfum marki Montblanc, czyli znanej z bardzo drogich dodatków, perfum Lady Emblem. To jest Lady Emblem L'eau, czyli zielona kolorystyka, dopisek woda, bo po francusku L z apostrofem E O, to jest po prostu woda. Sugerowałoby pachnidło rześkie i no takie orzeźwiające. Nie do końca jest to prawda. Owszem, są to perfumy, które zaczynają się świeżo, bo w nucie głowy mamy liście mandarynki, mamy brzoskwinie i mamy liczi. No to jest taki sztandar, liczi szczególnie to jest taki komponent tych perfum świeżych. Potem w nucie serca jest róża i magnolia, ale za to w nucie bazy już jest troszkę bardziej drapieżnie, bo tutaj mamy piżmo, bo tutaj mamy cedr, który częściej występuje w perfumach jednak męskich. No i trochę nut żywicznych, ale zaznaczone jest to, że jest to kremowa żywica. Sama kreatorka perfum, czyli perfumiarz, powiedziała, że jest to alegoria, to co tu mamy w tym flakoniku, alegoria spaceru po ogrodzie. Przy czym to nie jest taki ogród, który my znamy, czyli jabłonie, grusze, czereśnie, czy chociażby jakieś kwiaty, ale jest to ogród cytrusowy, czyli z drzewami cytrusowymi i różami. Czyli te dwa akordy. I jest to spacer w letni dzień. Zwróćcie uwagę, to jest takie ciekawe, bo nie noc, która często jest inspirująca, albo wieczór, nie poranek, ale właśnie środek dnia. I ja, jak powąchałam te perfumy, od razu miałam takie właśnie skojarzenie, że to jest upalny dzień. No bo gdzie cytrusy, tam na pewno letnie dni są bardzo, bardzo upalne. Miałam takie też wrażenie, że jest to jakaś taka nuta, która się często pojawia w producentach, w perfumach producentów hiszpańskich, czyli chyba nuta świeżości, coś takiego, nuta świeżo wypranego, jakiejś bielizny, czegoś takiego. No taka ala z magla, coś takiego, no ale to już jest moja interpretacja, nie mówię, że tak jest. Coś takiego, tego typu nuta, więc byłam blisko. Może kilka słów o marce Montblanc, bo to jest istotne, ponieważ marka Montblanc to są między innymi na przykład pióra, ale to nie są pióra takie jak Waterman czy Pelikan, które można kupić za kilkaset złotych, tylko to są pióra za kilka tysięcy. I zaczynali, marka ma ponad sto lat, a perfumowo weszli w dwa tysiące pierwszym do sklepów tymi perfumami. One są ciągle w sprzedaży, ale już w innym flakonie. Teraz Wam pokażę bardzo szczególne rozwiązanie. Tu jest przycisk i tu jest taka biała kropeczka i to jest właśnie ta słynna gwiazda Montblanc biała, którą widzimy tu i którą znajdziemy w kartoniku I znajdziecie też na piórach Montblanc na skówce. To jest pastelowa zieleń i te wszystkie pastelowe kolory letnie, różowe, to się pojawiło w tym sezonie, było tego całkiem sporo. No i jeszcze popatrzcie na te fasetki wszystkie. To jest flakon, który ma przypominać diament o czterdziestu trzech fasetkach, ścianach. Nawet po zdjęciu. I co jest istotne, perfumy zaczynają się świeżo, rozwijają się w sposób kobiecy i zmysłowy, a potem przechodzą do takich nut bardziej, bardziej wyrazistych, więc można powiedzieć, że dla osób, które sięgają na co dzień po ciężkie perfumy, będą to, będzie to coś lżejszego, ale dla kogoś, kto zaczyna przygodę z perfumami, może po kilku godzinach, po dwóch, trzech ta nuta bazy wydawać się taka dość poważna, taka dość mm, wyrazista. Perfumy podobają się recenzentom, więc no nie wiem, jaka jest Wasza opinia, czy znacie w ogóle markę perfumową, markę Montblanc, bo ja przyznaję, że miałam taki, taką czarną dziurę, mam perfumową. Właśnie nie, nie najgorzej ogarniam te pierwsze perfumy, już te, które się teraz pojawiły, a te środkowe, które pojawiły się kilka lat temu, jakoś tak mi umknęły, więc jeśli macie przemyślenia, znacie y, jakieś uwagi, to podzielcie się wrażeniami. Y, jest jeszcze, y, to jest flanker, czyli jest jeszcze wersja Lady Emblem. Ja zamówię próbkę, potem może spróbuję zrobić porównanie, czy się różnią, jak bardzo ten flanker jest odległy od pierwowzoru. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!